Bardzo ważnym elementem tej fazy był również import danych.
Klienci nie są świadomi tego, jakie zagrożenie niesie za sobą błędne przygotowanie danych historycznych służących do uruchomienia systemu. Błędne przygotowanie danych historycznych skutkuje poważnymi opóźnieniami przy uruchomieniu systemu, a także może skutkować poważnym paraliżem firmy.
W każdym projekcie krytyczną rzeczą jest import danych od klienta. Na ogół te dane dostajemy w postaci plików Excelowych, które, jak wiadomo, można w łatwy sposób kopiować, sortować, filtrować. Jeden z klientów, dostarczając nam takie pliki, trochę nie do końca dokładnie posortował taki plik Excela. W związku z tym okazało się, że cały import, który zajął nam naprawdę sporo czasu, trzeba było wyrzucić i realizować jeszcze raz.
Była to też świetna okazja do zrobienia porządków, prawda? No na przykład czyszczenia kartotek.